Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz i zapraszam Was do kolejnej reakcji. A dzisiaj naszym gościem, grupą na tapecie jest Oneus. Oneus, żeby tak dokładniej brzmieć. I to się nazywa ONEUS Theatre Shut Up Crazy Hot. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Gdzieś mi umknęło ten release. To wyjście, to raczej nie jest comeback. Ale dobra, zobaczymy, co jest grane. Z Oneus mam trochę jak z Weekly. Takie bardzo mieszane podejście. Jednym razem mi się ich comebacki mega podobają. Drugim razem nie, mogło być lepiej. Zobaczymy, co tutaj dadzą, bo jestem bardzo ciekawy tej grupy. Bym powiedział, że to może być jedna z moich ulubionych boys groups. Zobaczymy, zobaczymy. Jedziemy. Ciekawy początek. Trochę taki post-apo, Mad Maxowy klimat. Tak ja tutaj odbieram.
Shut up, I go crazy.
Są tu w ogóle napisy? Nie ma.
Crazy. Shut up, I go crazy. Crazy. 더 크게 소리 질러, 소리 질러. Respect flame. Shut up, shut up, 차에 타봐 vroom 달려 지구 반대 끝까지 까지 날아가 지금 전부 다 전국 파도 넘어 전 세계 전 우주 위로 fly 꽉 조여매고 리듬을 타 수많은 빛이 날 감싸 쓰러질 때까지 춤을 춰.
Jak na razie szacun, panowie. Szacun. Zarąbiste. Zobaczmy jak refren. Niezłe.
나가 Blow my blues round 밤새도록 널 준비돼. 오케이 부릅도 눈을 붕 떠 하늘을 나는 기분 샴페인 잔을 가득 채워
Lido, Lido, Lido. Mój człowiek. W tym teledysku będę dość dużo to pokazywać.
잔을 위로 들어라 원샷 덤벨. 불타오르는 이곳에 여긴 너의 놀이동산 alright 끝이란 없어 걱정은 접어 Crazy hot 밤새도록 미쳐볼래 oh yeah. 하늘 하늘 여기저기서 날 찾아 집에 가지마 새벽이 올 때까지 새로운 세상이 여기에 있잖아. Shut up, go crazy hot. Crazy hot. Shut up, go crazy hot. Crazy hot. 더 크게 소리 질러 소리 질러.
Się rozpędziłem.
All night 너 자신을 불어놔 yeah. We gon' crazy drown, we gon' crazy drown. 여긴 우리의 paradise.
Ups, sorry, sorry, sorry. Przypadkiem.
밤을 달려 all night 너 자신을 불어놔 yeah. We gon' crazy drown, we gon' crazy. We gon' crazy drown, we gon' crazy. Shut up, go crazy hot.
Crazy. To jest dobre.
Crazy hot. Shut up, go
Crazy, crazy hot.
미친 듯이 더 크게 소리 질러. Shut up, go
Crazy hot.
Crazy hot. Shut up, go crazy hot. Crazy hot. 더 크게 소리 질러 소리 질러.
O, dobre. Dobre, dobre, dobre. O, to było genialne. Shut up. Coś tam crazy hot. Powiem wam. Zarąbiste. O kurde, to było mocne. To było genialne po prostu. Chyba sami widzieliście, tak? W ogóle się nie powstrzymywałem <laughs> tym razem od zwariowania. Przegenialna pioseneczka. Naprawdę przegenialna. O ja. No, powiem wam, chłopaki mnie znowu zaskoczyli. Tak jak mówiłem, mam taki z nimi roller coaster. Raz jest zarąbiście, raz trochę lepiej mogłoby być. Tutaj nie mam się czego przyczepić. Absolutnie.
Teledysk, tak jak już od razu wspomniałem, taki klimat post-apo, Mad Max, w szczególności, że tam tylko mniej więcej z głosu poznaję Lido. Ten jeden w blond włosach, tak? Cała styluwa normalnie na Mad Maxa. Pustynia, stare wozy jakieś przerdzewiałe, zardzewiałe. Te ognie, czaszka na końcu z tego piachu, zarąbiście. Bardzo fajne, charyzmatyczne, mocna choreografia. Nic dodać, nic ująć, naprawdę chłopaki, szacun totalny, szacun. Zarąbiście to wyszło, naprawdę. Okej. Jeśli wam się spodobała ta reakcja, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzwoneczek oczywiście też, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami, z całym contentem, który będzie się pojawiać na moim kanale. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Trzymajcie się ciepło w tą pokręconą pogodę na tym pokręconym świecie. I co? Do zobaczyska wkrótce. Siema.